Hej, cześć, siemanko, z tej strony Kondzik kropka p l, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zapowiem, zapowiem, zapowiem nową serię. Zaraz wam powiem, z czego to będzie seria, ale najpierw zasubskryb- zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, czy ta seria wam... Znaczy... W sumie napiszcie komentarz, czy dobry pomysł jest, żeby nagrywać tę serię. Mam nadzieję, że się przyjmie, a ta seria będzie, uwaga, uwaga, o klockach Lego. Tak, ponieważ ja jestem ogromnym fanem Lego, mam masę zestawów. W sumie to chyba było widać na różnych filmach, na przykład na vlogu z papugami. Możecie zobaczyć, że tam w tle była taka duża półka z klockami. Może zrobię vlogi, gdzie będę pokazywać moje największe zestawy albo wszystkie zestawy, ale nie tak dokładnie. Mm, napiszcie o tym w komentarzach, co wolicie. Yy, I co jeszcze? To będą różne recenzje. Yy, to będą różne nowości. To będą różne przeglądy katalogów nowych. I tak, no, to tyle na ten film. No to subnijcie dzwoneczkiem, łapka w górę i komentarz, pamiętajcie o tym. No to trzymajcie się i do zobaczyska. Do zobaczyska. Cześć.